Cześć, witajcie z tej strony GIBBON, jesteśmy w kolejnym odcinku z Minecraft Survival jeden osiemnaście. I jaki cel? Cel jest prosty. Ogarniamy w końcu E Q. Dokładnie tak, zrobiłem przypadkiem screenshota, ale to nieważne, <laughs> jeszcze się rozpadało. Robimy E Q, bo nasze żelazne jest do dupci, a piszecie mi cały czas w komentarzach: GIBBON, masz tyle diamentów, a nie robisz seta. W sumie macie rację, <laughs> powinienem go zrobić już dawno temu, ale lepiej późno niż wcale, dlatego buciki proszę bardzo, hełmik również, klata i spodenki. Proszę, ślicznie, zakładamy diamentowy secik, no i to już zaczyna wyglądać, ale to nie koniec, oprócz diamencikowego secika zrobimy sobie jeszcze diamentowy miecz, który dzisiaj chciałbym zenchantować, aby miał najlepsze enchanty w środku, żeby miał jakiegoś mocnego sharpnessa, że jak walniemy, to gościu się poskłada, więc taki jest plan, nazbieramy mega dużo miedzi. Zrobiłem trochę porządku, tu mamy dużo kobla, tu mamy również kobla i stone'a, tutaj jest jeszcze trochę syfu, ale z czasem będzie wszystko ładnie poukładane. Od ostatniego odcinka zmieniło się tyle, że dodałem tutaj, o, rozsadziłem pszenicę, bo stwierdziłem, żeby sobie rosła, po co ma się marnować, a my już nie marnujmy czasu, tylko lećmy robić to, co trzeba, a trzeba zebrać dużo, dużo miedzi. A wiecie, co również nie jest problemem? Zostawienie łapki pod tym filmem, ponieważ jeżeli wbijecie cztery tysiące trzysta łapek, to kolejny odcinek będzie jutro o czternastej zero zero, więc myślę, że warto. Na dodatek strzelcie subika, jak już tam dajecie łapeczkę, to zostawcie subika, bo dzięki temu macie szansę wyświetlić się tutaj właśnie na ekranie. Dziękuję wszystkim, którzy dołączają, dziękuję wszystkim, którzy ze mną są, mam nadzieję, że seria się podoba, a my już schodzimy do kopalni. Ale jestem głąbem, widzowie. Włączyło mi się nagrywanie, muszę zmienić przycisk do nagrywania i kopię, gadam do was, że koper to jest najlepszy sposób na wbicie trzydziestego poziomu, bo jest i tak go kopię, kopię. Już chciałem wam pokazać, ile go mam, się popisać, że w niecałe ileś tam czasu udało mi się zdobyć tyle kopru, po czym patrzę, że <laughs> i nagrywanie jest wyłączone. No trudno, już sobie go zbieramy, patrzcie na to, mamy już cały ekwipunek kopru, dla was to była sekundka, dla mnie to były może trzy minutki, więc i tak dobrze, ale do tego całego kopru by jeszcze przydał się węgiel, którego na razie nie ma. Czy koper zabrał cały resp węgla? Proszę, żeby tak nie było, bo bez węgla nic nie poprzepalamy, a mamy już go naprawdę, ale to naprawdę dużo. Czekajcie, ja zrobię mu więcej miejsca, bo ten skurczybyk potrzebuje bardzo dużo miejsca, którego oczywiście mu dam. Przepalenie kopra będzie kozackie, szybki level. I jak wygląda plan? Plan wygląda następująco. Zbieram koper, zanoszę do bazy. Zbieram koper, zanoszę do bazy, a potem wszystko ładnie przepalamy i cały czas będziemy enchantować sobie rzeczy. O, Zobiak, dzień dobry, dzień dobry. Nie masz szans, gościu. A jak sobie zrobimy taki kozacki mieczyk, wtedy to się zacznie zabawa. Ohoho, dzień dobry, dzień dobry. Wychodzimy stąd na razie. Odkładamy cały koper, już jest go aż tyle.
A to dopiero początek, byliśmy tam chwilkę, już mamy tyle kopru, więc jestem zadowolony. Śmigamy dalej. Tam mamy handlarza. W sumie będą te linki. Nie linki, jak to się nazywa? Lasso. Nie lasso, chyba lasso. Nie pamiętam, jak to się nazywa? Smycz? O, smycz. Będzie smycz, więc idziemy zdobyć tą smycz. Weźmiemy gościa, walniemy na głowę. Co prawda za to zostanie, zostaniemy opluci przez lamy, ale kij mnie to obchodzi, gościu. Dawaj mi smycz. Chyba że masz jakąś fajną ofertę, to, to dam ci żyć. Ale jeżeli będziesz chamem totalnym, no to skończysz jak totalny cham, rozumiemy się? Mm, no tak średnio, no tak średnio. Wiesz, co to znaczy dla ciebie, gościu? Dokładnie tak! Nie! Lamy. A gdzie druga? Ej. Ej. Ej, przestań. Przestań. Przestań! Co ja im robię, jak tak robię? Czekajcie. Dosiądziemy ją, będzie naszą lamą. No dawaj, kozaczku. Możemy mu zabrać lamy? Chyba nie. Próbujemy mu zabrać lamy. Kradniemy lamy osadnika. Dawaj, dawaj. A nie, one i tak znikną. Czy nie znikną, jak ja swoje? Nie pluj do koleżanki, pajacu. Chodź tu, chodź tu. Jest, mamy ją. Teraz drugą. Przestań pluć, dziwaku. Haha, zabraliśmy mu lamy. Mamy lamy. Dobrze, jeszcze z dywanikiem. No co plujesz, koza? Ej, on jest jakiś porąbany? Przecież jesteś moją lamą. Czemu we mnie plujesz? O, ta też jest moja. Dobra, niech se plują. Co z tego, że mnie nie lubicie? I tak jesteście moje. Chodźcie. Chodźcie do domu. Skończcie pluć! No ta jedna przestała. To jeszcze trzeba ogarnąć. Ogarnij się. O. No co jest? Teraz ta pluje. Ogarnij się. Dobra, przeszło im. Wścieklizna im się przeszła już. Chodźcie. Chodźcie do domu. Mam coś pięknego. Dawać, dawać. Nie ma, że nie. Lecimy. Robię wam most, żebyście nie utonęły. Śmigamy do domciu. <laughs> Mamy dwie lamy za darmo. Super, bo lamy pomagają nosić rzeczy, więc w sumie spoko, bardzo spoko. Założymy im potem skrzynię. Dawać, dawać, czy nie? Tak, lamy chyba można, nie? Czekajcie. Nie, ej, po co są lamy w Minecrafcie? Widzowie, teraz zdębiałem. Po co są lamy w Minecrafcie? Nieważne, możecie dać znać w komentarzu, po co są lamy w Minecrafcie. Ja myślałem, że one będą mi skrzynki nosić, a one są useless. Chyba że coś robią fajnego, to możecie dać znać. Ja nie mam pojęcia, lam nigdy nie, nie miałem w Minecrafcie, to jest moja pierwsza lama w Minecrafcie, nawet dwie. Ale jeżeli są już, to weźmiemy je po prostu do siebie. Dawać, dawać lamy. Szybciutko, bo tu są potwory. Ja bym nie chciał, żeby to się źle skończyło, więc lepiej mi pomóżcie. O, pięknie, pięknie. Do środeczka. Zrobimy im tutaj pokój na razie. Tutaj jest wasz pokój. No co jest, gościu? Przed chwilą było okej między nami. Skończysz na mnie pluć? Ty też.
Przed chwilą było wszystko dobrze. Dobra, nieważne. Nie interesuje mnie to, że mnie nie lubicie. Ja chcę mieć lamy i będziecie moimi lamami. Do środka. I tutaj za karę siedzicie. Jak się ogarniecie, więcej szacunku nabierzecie do mnie, to was wypuszczę. A póki co macie przerąbane. Plujcie se. No, no co, no co? Zbroję mi psujesz, idioto. O! Ty, nie chciałem tak zrobić. Dobra, niech se tam plują. Mnie one nie interesują. Banda pajacy. Ja im chcę tutaj ładne miejsce zrobić, chcę je wykarmić, bo zostały same. Właściciel im się zgubił, ja chcę o nie zadbać, a one mnie opluwają. To się, to się właśnie nazywa mentalność lamy, słuchajcie. Odłożymy sobie te smyczki, żeby ich przypadkiem nie stracić. Smyczki do środka i lecimy kopać dalej. <laughs> Haha, spłonął. Nie zdążył dobiec do mnie, kozaczek. Jeszcze może tą trzcinkę pozbieramy. O Jezu, ile trzciny. Pozbierajmy ją, to będzie bardzo dobry pomysł. Nie, nie musimy chyba rozmnażać krów, na razie nie są potrzebne. Mamy enchant, mamy dużo żarcia, na razie tyle ile jest wystarczy. Pozbierajmy szybko trzcinę i lecimy dalej zbierać koper. Zebrałem całą trzcinę, mamy jej aż tyle. Widzicie co, rozsadzę ją jeszcze dalej, niech będzie ogromna plantacja. Zasadziłem tyle ile mogłem, tutaj ten cały brzeg jeszcze dosadziłem. Tam dalej już są niefajne tereny do sadzenia, więc to zrobimy innym razem. Teraz to szybko odniosę do skrzyni i dalej farmimy ten koper, który da nam tyle expa, więc to szybko odniosę do skrzyni i idziemy dalej kopać koper. W tym miejscu jest koper i gdzieś jeszcze był obok, niedaleko, tutaj, tam jest, więc nawet nie będziemy musieli daleko iść, żeby go nazbierać, bo patrzcie, co się dzieje. Nie mamy nic, w ogóle zero kopra w ekwipunku. Patrzcie, co się stanie, jak zbiorę tą całą, to całe złoże, tamto i to tutaj. Zaraz wam pokażę, co się stanie, dobra? No dodatek chyba zwiększyli mu resp rud, no bo patrzcie, te rudy są tak ogromne, ja tu kopię, kopię i to nie ma końca. Naprawdę, Minecraft jak nic to znerfi, zobaczycie. I będę pierwszą osobą, która powiedziała o nerfie tego, kopru, więc myślę, że no, jest fajne osiągnięcie. Najlepszy sposób na zdobycie expa. Teraz jeszcze idę zebrać tą, co mówiłem, tą... Co jest? Co jest? Co jest? On ma czapkę. Na dodatek ma ten, jak to się nazywa? Jest rolnikiem, cały skórzany ekwipunek, plus zbroja i łopata. Dobra, walimy go na głowę. Ciekawe, co wyleci. Ja pierwszy raz widziałem taki okaz. Widzowie, czy to było rzadkie? Mi się wydaje, że tak. To było bardzo rzadkie, bo miał kapelusik rolnika i na dodatek jeszcze miał hełm normalny, skórzany. Czy tak normalnie? Nie, no nie, na pewno nie. Co to było? Patrzcie, widzowie, tak jak mówiłem, skopałem te rudy i mamy tyle oto całego tego kopru. No jest potęga, jest potęga. Znowu zszedłem na parę sekund.
Węgiel! Zszedłem na parę sekund i mamy tego pod dostatkiem, ale węgla również musimy być pod dostatkiem, więc teraz jeżeli mogę, to pozbieram cały węgiel, jaki znajdę, bo jeżeli nie będziemy mieli czym przepalać, to ten cały jakby plan nie ma totalnie sensu, więc węgiel jest nawet ważniejszy od kopru, bo kopra, jak możecie zauważyć, jest bardzo dużo, a węgiel ostatnimi czasy trochę zanika. Tak jak kiedyś go było też bardzo dużo, tak teraz mi zazwyczaj go brakuje. Trzeba uważać, bo jest noc. Mam nadzieję, że nie przywita mnie od razu na starcie jakiś ogórek, bo to by było dość nieprzyjemne. Czy nikogo nie ma? Nie ma. Jedynie squid, ale squid nie jest groźny na szczęście. Cztery, cztery golemy. Ten w ogóle po dachu chodzi, to jest Spider-Man. Ale idziemy spać w takim razie. Nie, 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 ty! Wariacie! O, to było złe. Wziąłem sikierę. Dostał. Pięknie, jeszcze szkieleta. Dostał. I dostał, pięknie, idziemy spać. Ale on by mógł mnie zajść, słuchajcie, pomyślcie, że sobie śpimy, wstajemy i nagle wybucha ogórek na twarz. Jakie to by było nieprzyjemne, widzowie, jakie to by było nieprzyjemne, nie mam pytań. Czekajcie, wyrzucimy wszystko z tej skrzyni, przerzucimy ją do drugiej i kładziemy go tutaj. Ten redstone też jest mi totalnie niepotrzebny. Bang. I chyba wszystkie potrzebne rzeczy mam ze sobą. Chcę sprawdzić, czy są lamy, bo lamy handlarza podobno znikają. Pytanie, czy jak je oswoiłem. O, przeszło wam? Przyjaciele, przeszło wam? Tak? No i super, mamy dwie lamy. Przeszło im na szczęście. Przepraszam. Ty, co ty tam gadasz? Przepraszam was najmocniej, ja nie chciałem tego zrobić. No, zniknął wasz pan, to stwierdziłem, że was przygarnę chyba lepiej w tę stronę, nie? Zbiorę sobie ten węgiel tutaj. One jakieś niezadowolone cały czas, nie wiem, o co im chodzi. Ja chcę im pomóc, bo się stała niefajna sytuacja. Zostały same. Ja je wziąłem pod swoje skrzydła, a one są dalej na mnie, w sensie już nie są na mnie złe na szczęście, ale jakieś takie oburzone chodzą. Proszę się ogarnąć, bo nie będzie jedzonka. Rozumiemy się? No, a my idziemy dalej zbierać w takim razie. Widzowie, patrzcie na to! Jak to wygląda! Tu jest spawner pająków, diamenty. Tam są diamenty. Ale to jest epickie, jeszcze te łańcuchy tak fajnie wiszą. Jak to dobrze wygląda. Tam jest koper. Są jeszcze gdzieś jakieś diamenty? Nie, to chyba jedyne, ale to epicko wygląda. Okej, dobrze wiedzieć. Mamy to tuż pod zejściem do tej kopalni, co zawsze schodzimy. Więc bardzo fajnie, fajnie, naprawdę ten jeden osiemnaście rozwala mi głowę i cały czas potrafi zaskoczyć czymś pięknym. A to naprawdę jest piękne. Tylko że teraz nie czas na bawienie się, wchodzenie i eksplorację, tylko musimy skupić się na konkretnym celu, którym jest koper. Mamy cały ekwipunek, co prawda tutaj da radę dozbierać staka, nie wiem, czy się uda znaleźć jakieś takie małe złoże tego kopru. Jeżeli się uda, to dozbieramy tego staka, jeżeli się nie uda, to po prostu wracamy i chyba wracamy. Już słyszę zwierzęta, więc zaraz będę na zewnątrz. Kolejny węgiel.
Dużo węgla respi się tak gdzieś właśnie na osiemdziesiątej kratce. Będę musiał zobaczyć poradnik Draviusa i dokładnie dowiedzieć się, w jak, na jakim poziomie e, mam szukać węgla. Ale na ten moment wychodzimy na zewnątrz, ostatnia prosta i jesteśmy pod domem, więc fajnie, mamy zejście od razu pod domem, ale też pod domem mamy dużo potworów, które trzeba, z którymi trzeba się rozprawić, dlatego walimy go na głowę. Okej, on został walnięty, żadnego creepera nie ma. Idziemy spać, jemy i odkładamy itemki. Proszę bardzo, kolejna dawka kopra. Tutaj dajemy węgla w ten oto sposób. I żelaza trochę mamy, żelazo tutaj na razie wrzucę. I śmigam dalej, śmigam dalej. Myślę, że jeszcze więcej go potrzebujemy. Wrzucam ostatnią partię do skrzynki. Mamy już fulla. Teraz trzeba to wszystko rozłożyć na piece. I zaczniemy od węgla. Dlatego lecimy w ten sposób. osiem, dziewięć. I teraz bierzemy cały ten koper do przepalenia. Zapytacie, GIBBON, a tak w ogóle, co ty zrobisz z tym koprem? A ja wam powiem, że mam jeden fajny projekt w planach i jeżeli się uda, to go zrealizujemy. Dam wam tylko wskazówkę, będzie on dotyczył wioski. E, Możecie zgadywać, możecie pisać, co tam, na co wpadliście, do czego wykorzystam ten koper, ale myślę, że projekt będzie naprawdę fajny i doda mega, ale to mega klimatu do naszej wioski. Więc to niech się wszystko ładnie jara. Ja się zabudowuję, dam wam znać, jak się wszystko przepali i widzimy się, jak już będziemy wyciągać wszystko z pieca. Jesteśmy z powrotem, jest noc. Zawsze jak kończy przepalać, jest noc. Wiedziałem, że się kampisz. Wiedziałem, czułem to w kościach. O nie! Czemu zawsze misuję pierwszego hita? Nie! Znowu, co jest? Creeper! Ty mnie nie denerwuj. To jest bezpiecznie? Jest bezpiecznie. Dobra, serio, oświetlę to. Ja to oświetlę. Powinienem teraz to zrobić, ale pewnie zrobię to później i potem znowu powiem, że to oświetlę i tego nie oświetlę. To właśnie jest GIBBON. Ale nieważne. Zróbmy to, co należy, czyli powyciągajmy koper. Gotowi? Bęk, dwudziesty siódmy. Bęk. Oj, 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 coś słabo. dwudziesty ósmy, okej. dwudziesty dziewiąty, proszę bardzo. I lecimy trzydziesty i mamy trzydziesty. Lecimy zrobić mieczyk. Dawaj miecza. Zrobimy kozackiego miecza. Musi być mieczyk kozacki. Fajnie jak był sharpness i fire aspect. Nie może tam być knockbacka. Na knockbacka nie ma miejsca. Bierzemy lapis dla żuli. <laughs> Serio knockback? E, wyciągnijmy sobie więcej kopru. O tak, o, nawet więcej jeszcze potrzebujemy. trzydziesty pierwszy poziom, super. Gdzie W? Co ja zrobiłem? Czemu ja na trzydziesty poziom to wsadziłem? <laughs> Ale to było głupie. GIBBON, ogarnij się. Co ja zrobiłem, widzowie? Przepraszam najmocniej. Ja to jakiś zalatany jestem, słuchajcie. Ale patrzcie, ile mamy kopru. Proszę, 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 proszę. Ostrość trzy, naprawdę? Odrzut i niezniszczalność, ale syf. Ale syf, Minecraft. I proszę, dajcie mi ostrość cztery, fire aspect, żaden odrzut. Żaden odrzut, rozumiemy się?
Zaklęty ogień. Nie! Ty lamusie najgorszy! Dobra, jest trzydziesty. Proszę, no bo zaraz mi się koper kończy. W sumie jeszcze mamy dużo kopru, ale węgiel mi się kończy, no. Minecraft. Niezniszczalność. <laughs> No nie, no Minecraft, no proszę, no. Ja myślałem, że my kumple jesteśmy, a ty mi takie rzeczy robisz. Ten z niezniszczalnością weźmiemy. On nie jest jeszcze najgorszy, bo to jest sama niezniszczalność. Jeżeli będzie brakować, to dorzucimy. Ale zaraz mi zabraknie tego kopru. I to już nie będzie fajnie, Minecraft. Ja już nie mam miejsca w ogóle. Odkładamy cały ten koper. Musimy mieć dzisiaj ten miecz. Tylko miecz chcę, proszę. Resztę już sobie zrobię u wieśniaków, ale ten miecz bym chciał trafić, no. Pogromca nieumarłych cztery, nie no. Walę go na głowę, bez kitu, walę go na głowę. Minecraft, co jest z tobą? Nie chcę żadnych pogromców nieumarłych, nie interesuje mnie taki film. Czekajcie, czy będę miał ten level jeszcze? Czy ja go będę miał? Jest nadzieja? Jest. Dobra, mamy... Mamy jeszcze jedną szansę z tego, co się udało przepalić. Zaraz poprzepalamy resztę, ale no nie jest kolorowo. Nie jest kolorowo, bo Minecraft jest lamusem totalnym. I lecimy. Zaklęty ogień dwa. Proszę, proszę. Ostrość trzy! Tak! Tak! Niezniszczalność mamy. Niezniszczalność mamy, więc jest git. Teraz wiem, jak to zrobimy. Patrzcie na to, widzowie. Look at this. Tu mamy już fajne rzeczy, tu mamy fajne rzeczy, to sobie połączymy w kowadle, ale, ale teraz stracimy trochę diamentów, co prawda, i spróbujemy porobić ostrze, wiecie, będziemy łączyć, same ostrości będziemy brać, do tego musimy jeszcze zrobić dużo kamiennych. W ogóle ja zrobię może sobie tam crafting i to będzie najlepsza opcja, nie będę biegał w tom i z powrotem, jak przygłup jakiś. Dobra, cztery na początek wystarczą, śmigamy, śmigamy, to musi, to musi przejść. Niezniszczalność jedynka, to nie, to w ten sposób, pęk, to nas nie interesuje. Pogromca nieumarłych, to też nas nie interesuje. Mm, mieczyk, pogromca nieumarłych jedynka, nie. Zmora stawonogów to też nie. Nie jest dobrze, widzowie, nie jest dobrze. Ostrość jeden, o, już lepiej, już lepiej. Ostrość jeden, okej. Ostrość jeden. Odrzut. No i już było tak pięknie. A miało być tak pięknie, jak to mówią. Zaklęty ogień. No teraz to już się trochę spóźniłeś, Minecraft, z tym zaklętym ogniem. Ty serio się prosisz o jakiegoś kopniaka za to, co ty robisz. Mm, lecimy tak, lecimy dalej. Jest, jesteśmy na dobrej pozycji. Ostrość jeden. Okej, czyli te łączą się w dwójkę. Te łączą się w dwójkę i mamy trójkę. Łatwo poszło. Proszę do mnie nie pisać. Nagrywam odcinek. Proszę do mnie nie pisać. Super, widzowie, będziemy mieli najlepszy miecz w Minecrafcie. Dawaj, ostrość, ostrość, ostrość dwa, ostrość, ostrość, ostrość dwa.
Ostrość, ostrość, ostrość trzy. I teraz gdzie to jest? To jest tutaj i bang. Teraz żeby nie zepsuć. Ostrość, zaklęty ogień. Ostrość i jest ostrość cztery, zaklęty ogień dwa. I nie, nie mamy expa. Minecraft. Dobra, zaraz to ogarniemy, na spokojnie. Wszystko się ładnie przepaliło, ale jeszcze do tego mamy deszcz. Ja mogę spać? Nie mogę spać. O tyle dobrze, że nie ma nocy. I zbieramy siódmy, dziewiąty, jedenasty, dwunasty, czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty, dwudziesty drugi poziom mamy, więc myślę, że jest bardzo fajnie. dwudziesty drugi poziomek wbity. To odkładamy tutaj do środeczka, nie mamy miejsca znowu na koper. Łączymy je. dziewiętnasty poziom, ostrość cztery, zaklęty ogień dwa, niezniszczalność i nazywamy go, nazywamy go... Nie mam pomysłu, jak go nazwać, dlatego wy możecie wybrać, jak ma się nazywać, a ja po prostu wtedy go nazwę, prawdopodobnie w kolejnym odcineczku. I mamy przepotężny miecz. Ten możemy sobie odrzucić, albo on do creeperów będzie spoko, ale na razie jest niepotrzebny. Mamy przepotężny miecz, potem zrobimy z niego ostrość piątkę, ale to z czasem, myślę, że ostrość cztery na razie nam na pewno wystarczy. A ja wam ślicznie dziękuję za dzisiejszy odcinek, dziękuję ślicznie za oglądanie. Nice one team!